Msza święta w intencji dyrekcji, grona pedagogicznego i pracowników zespołu szkolno-przedszkolnego numer jeden w Żurawicy, ich uczniów i rodziców. Witam bardzo serdecznie na tej mszy świętej z racji rozpoczęcia roku szkolnego grono pedagogiczne z panem dyrektorem Janem Semkowem, z panią wicedyrektor panią Renatą Drewniak, wszystkich rodziców, dziadków, uczniów, dzieci, młodzież. Ponieważ dzisiaj przeżywamy także rozpoczęcie, przepraszam, pierwszego września, rocznicę siedemdziesiątą siódmą drugiej wojny światowej, gromadzimy także w naszej wspólnocie parafialnej na tej mszy świętej nie tylko społeczność szkolną, ale także pana wójta i zaproszonych gości, którzy wezmą udział w uroczystościach pod pomnikiem. Począwszy od parlamentarzystów przez inne szczeble samorządowe, witam wszystkich, którzy tutaj się zgromadzili. W sposób szczególny witam wojsko, przedstawicieli wojska wraz z pocztem sztandarowym naszej jednostki wojskowej oraz wszystkie inne poczty sztandarowe. Abyśmy